Początki filozofii w Indiach zostały przekazane w Wedach, wiedza. Ich dokładne datowanie jest niepewne. Najstarsza część może nawet pochodzić z około tysiąc pięćsetnego roku przed naszą erą. W tym obszernym dziele zebrano mityczną i religijną wiedzę z, z najwcześniejszych czasów, z pewnością dla użytku kapłanów. Wedy składają się z czterech zbiorów: Rigweda hymny pochwalne, Samaweda pieśni, Jadżrweda formuły ofiarne, Atharweda formuły magiczne. Dołączono do nich komentarze. Brahmany powinny wyjaśniać sens i cel ofiary, jak i właściwe użycie formuł. Upaniszady filozoficznie najważniejsze zawierają podstawowe tematy indyjskiej filozofii, której, które później rozbudowano, naukę o karmanie i powtórnym narodzeniu oraz koncepcję jedności równocześnie powstałego Atmana i Brahmana. Około pięćsetnego roku przed naszą erą zaczyna się okres klasycznych systemów filozoficznych. W odróżnieniu od relatywnie zamkniętego intelektualnego świata okresu wed- wedyjskiego, pojawiają się różne szkoły i zaznaczają się różne osobowości. Nawet jednak wówczas utrzymuje się w myśli hinduskiej tendencja do wysuwania na pierwszy plan dokonań, a nie osób, i do nieprzywiązywania zbyt dużej wagi do faktów historycznych. Filozofia zaczyna jednakże wykraczać poza ograniczony krąg braminów, kapłanów, i przenika do szerszych warstw ludności. Ogólnie wyróżnić można systemy ortodoksyjne, które uznają autorytet Wed jako objawienie, i systemy nieortodoksyjne, które taki jedyny autorytet podważają. Istnieje sześć klasycznych systemów ortodoksyjnych: Sankhya i Yoga, Nyaya i Vaiseshika, Vedanta i Mimamsa. Do systemów nieortodoksyjnych zalicza się buddyzm, dżainizm i inne. Około tysięcznego roku nastąpiła, tysięcznego roku naszej ery nastąpiła w filozofii hinduskiej epoka poklasyczna. Od początku dziewiętnastego wieku możemy mówić o okresie nowoczesnym, który cechuje się konfrontacją z myśleniem zachodnim. W klasycznym okresie filozofii chińskiej dominują dwie szkoły: konfucjanizm i taoizm. Obok nich istnieje wiele innych prądów, wśród których warto wymienić szkoły motistów, legistów, sofistów i yin-yang. Konfucjanizm wywodzi się z działalności Konfucjusza, Kongzi pięćset pięćdziesiąt jeden do czterysta siedemdziesiąt dziewięć przed naszą erą, który sam siebie traktował jako spadkobiercę starszej tradycji. Treść jego nauki to przede wszystkim konserwatywna filozofia moralności i państwa. Jego najwybitniejszym następcą był, był Mencjusz Mengzi trzysta siedemdziesiąt jeden do dwieście osiemdziesiąt dziewięć przed naszą erą, który rozbudował teoretyczne podstawy konfucjanizmu. W czasach późniejszych za obowiązujący kanon uznano cztery księgi: Lunyu, dialogi konfucjańskie, Księgę Mencjusza, Doktrynę Środka i Wielką Naukę.
Podczas gdy konfucjanizm popadł w spór przede wszystkim z taoizmem i buddyzmem, który z czasem dotarł do Chin, neokonfucjanizm stał się od jedenastego wieku oficjalną chińską filozofią państwową. Klasyczną tematykę moralną rozwijano w obrębie kosmologii nawiązującej do szkoły yin-yang. Taoizm odwołuje, odwołuje się do przypisywanego Laozi dzieła Tao Te King, około piąty albo trzeci wiek przed naszą erą. Zawiera ono naukę o słusznej drodze i mądrości. Ludzkie życie ujmuje się jako włączone w kosmiczną drogę natury. Podstawową ideą jest nauka o działaniu przez brak działania, Wu Wei. Drugim ważnym przedstawicielem taoizmu jest Zhuangzi, około czwarty wiek przed naszą erą. Motizm, który wywołuje się od Moziego, piąty czwarty wiek przed naszą erą, reprezentuje utylitarystyczne stanowisko, kierujące się dobrobytem ludu. Kierunkiem występującym obok klasycznej filozofii chińskiej jest szkoła yin-yang, która nawiązuje do pierwszej księgi Qing. Poucza ona, że wszelkie zdarzenia kosmiczne wynikają z wzajemnych relacji prazad, prazasad yin, pierwiastek żeński, słaby, ciemny i yang, pierwiastek męski, silny, jasny. Ten kosmiczny porządek pozostaje w związku z ludzkim życiem, moralnością i społeczeństwem. Kulturowymi centrami starożytnego Wschodu były Egipt, Mezopotamia, Iran, Bliski Wschód. Egipt. Cechuje go wyobrażenie życia po śmierci. W jego czystym świecie bogów utrzymują się formy henoteizmu, wielobóstwa i monoteizmu. Mezopotamia. Między Eufratem i Tygrysem powstały wielkie królestwa Sumerów, Akkad, Assur i Babilon. Ojczyzna wielkich eposów o stworzeniu świata. Iran. Zaratustra, około pięćset sześćdziesiąt przed naszą erą. Stworzył monoteistyczną religię silnie naznaczoną dualizmem. Bliski Wschód. Miejsce powstania trzech światowych religii. W judaizmie, chrześcijaństwie i islamie przyjmuje się jednego wszechmocnego Boga, który został objawiony przez proroków i Pismo.